Z gospodarstw w rejonie Izborska zaczęły znikać zwierzęta hodowlane, a gleba i okoliczne rzeki uległy skażeniu. Duża część ludności cywilnej wyjechała, porzucając swój dobytek w obawie przed, no właśnie, nikt nie wiedział, przed czym uciekają. Lokalne władze znalazły się w bardzo trudnej sytuacji. Ale najgorsze zdarzyło się potem. Doszło do zaginięć ludzi. W całym rejonie zapanowała anarchia i rozwinęła się działalność przestępcza. Domy i budynki gospodarcze popadły w ruinę. Wszechobecny grzyb stwarzał zagrożenie dla wszelkich istot żywych. Wiadomość o tych zdarzeniach dotarła w końcu do Państwowego Komitetu Obrony Z S R R. Tam wydano dekret, na podstawie którego do akcji miały wkroczyć oddziały Armii Radzieckiej.